Dzień dobry, jestem w Akademii Infiniti, jestem po czterodniowym kursie PMU Brwi. Wykonywałam właśnie metodę ombre na modelce, która była zachwycona. Myślę, że bardzo warto przyjść tutaj, nauczyć się bądź też podszkolić w tej metodzie, jak również w innych metodach. Także no, serdecznie zapraszam. Ja jestem zachwycona całym kursem. Chciałabym jeszcze dodać, że wiedzę, którą zdobyłam tu, naprawdę w 100% wykorzystam w swoim salonie. Jest bardzo miła atmosfera. Pani prowadząca po prostu daje z siebie wszystko, żeby jak najdokładniej nas nauczyć naszej przyszłej pracy bądź w pracy, którą już wykonujemy. Bardzo polecam to miejsce. Z czystym sumieniem mogę polecić miejsce, w którym jestem, także zapraszamy wszystkie przyszłe bądź już wykonujące zawód kosmetyczki, kosmetologów i lingeristki.